Cześć, tu wasz niezastąpiony i jak zwykle świetnie uczesany Mireczek. Dzisiaj odcinek o dość popularnej grupie aut w dość poszukiwanym budżecie. Będę wam marudził o trwałych, ale mało awaryjnych SUV-ach w budżecie około 30 tysięcy.
Zanim zaczniemy, to chwilka dla mnie. Robię te materiały dla Was, ale chciałbym jakoś pokryć koszty ponoszone na ich realizację, więc przygotowałem świetny poradnik dla tych, którzy szukają auta używanego. Zawarłem w nim pełną moją wiedzę dotyczącą zakupu auta używanego. Od oceny samego ogłoszenia, czy Miras w nim oszukuje i jak to sprawdzić, mając telefon w ręku. Przez sprawdzenie za free historii wypadkowej auta. Pytania do Mirasa handlarzyny, które wyciągną z niego każdą informację. Po sprawdzenie auta na miejscu i to bez drogich narzędzi diagnostycznych. Dostajesz 4 poradniki oraz 55 filmików instruktażowych. Link masz w opisie filmu, ale też w moim profilu.
Lecimy do miejsca numer 4. Honda CR-V trzeciej generacji, czyli model z tym garbem z tyłu oraz silnikiem benzynowym 2.0 o mocy 150 koni. To w sumie podobnie jak Subaru. Garbus, okej, już się nie wygłupiam, ale jakoś mi kompletnie to auto nie podoba. Ten model CR-V zaczęli produkować w 2006 roku i tłukli go aż do 2012 roku. 2.0 i-VTEC to 4 cylindry w rzędzie o mocy 150 koni i 192 Nm. Ale też możesz spotkać 2.4 i-VTEC, też R4 o mocy 166 koni i 220 Nm. Ten większy bardziej polecam. W tym budżecie 30 tysięcy celuj tylko w silniki benzynowe. Nie mówię o dieslach, bo nie warto. Cena może pozwoli na diesla, ale w tym budżecie byłbym po prostu bardzo ostrożny. Szerzej oczywiście opowiem w długim filmie, dlaczego tak, dlaczego nie. Niestety CR-V nie jest całkowicie pozbawiona wad, ale tylko wtedy, jak ją zaniedbujemy serwisowo. Jeśli wymieniasz olej w silniku co 15 tysięcy lub co 30-40 w skrzyni, układzie rozdzielczym i dyfrze i regulujesz zawory przy LPG co 20 tysięcy, to kompletnie zapomnisz o usterkach. W tym aucie porządny serwis to gwarancja bezawaryjności, bo auto nie narzeka na drobiazgi. Tak, LPG sprawdza się w kolejnym Japończyku. Wbrew internetowym fachowcom, którzy kiedyś coś słyszeli, że Japończyki mają miękkie gniazda zaworowe i padają tam głowice. Jedni montują lubryfikację, inni nie, ale oba modele LPG świetnie działają z benzynami. Jasne, że jak zamontujesz LPG po taniości lub będzie mieć 300 tysięcy nalatane, to głowica może już piszczeć, ale ja ciągle powtarzam, że mówię o autach kupionych dobrze i odpowiednio serwisowanych. Najczęściej będzie padać przekładnia kierownicza, która wytrzymuje tak 200-300 tysięcy, zależnie gdzie auto jeździ, miasto czy trasa. Zawieszenie jest całkiem trwałe, ale nie najtańsze w naprawach. Jego charakterystyka to bardziej komfort niż sport. Pozycja za kierownicą niezła i ten genialnie umieszczony lewarek skrzyni biegów, to podobnie jak w Civicu. Bagażnik to rynkowy większy standard, ale klapa otwiera się do góry. Tylna kanapa jest przesuwana przód-tył oraz ma regulację oparć we wszystkich trzech miejscach, co świetnie zwiększa walory użytkowe auta. Z wyposażenia to też taki rynkowy standard, więc znajdziesz poduszkę, klimę, elektrykę. Auto jest trochę blaszane i głośne w trasie. Uwaga na korozję. Nie jest to dramat, ale Honda trochę lubi rdzewieć. Dzięki bardzo za Twoją uwagę i zapraszam do subskrypcji. Twój Mireczek.